Ja przypominam sobie rok 2005, gdzie na pierwszej stronie również ogólnopolskiej gazety było to, że SLD pierwszy raz nie wchodzi do Sejmu i dano nam 4%. Było wtedy 11, czyli 7% więcej. Więc jeżeli mamy 7, dodamy 7, to już jest 14, a będzie jeszcze więcej. Mamy swoje badania, naprawdę jesteśmy o to spokojni, nie będziemy robili żadnych fajerwerków specjalnych, ani nerwowych ruchów, jak robi Platforma Obywatelska na przykład, bo to ona pikuje dzisiaj bardzo mocno w dół, a Janusz Palikot jest problem Platformy, nie nasz. Uwierzcie mi. My to sprawdzamy, badamy, jak każda profesjonalna partia. Natomiast nerwowość widzimy w Platformie Obywatelskiej, a już myślę, że bardzo złym pomysłem była chęć mobilizacji elektoratu według Platformy Obywatelskiej. Myślę tu o spocie, który pojawił się w telewizji. Apelowaliśmy, aby został wycofany, to pokazuje nerwowe ruchy. Otóż ten spot jest bardzo niebezpieczny dla Polski, dla Polaków, dzieli Polaków. Ten spot powoduje to, że stawia się Polaków po dwóch stronach barykady. Jednych nazywa się lepszymi, drugich nazywa się gorszymi. Ten spot pokazuje agresję i boję się, jakie emocje będzie budził po wyborach.